Siemaneczko, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Natural. Dzisiaj jestem z chłopakami. W mojej drużynie jest Pevorus e,
Siema.
Ja się tak przedstawiłem ładnie.
i, i Miszczu.
Cześć, chłopaczku.
E, w przeciwnej drużynie jest Michał Graczyk.
To ja, ten co zabiłem go przed chwilą.
E, I u Michała były wcześniejsze supermoce, bo to jest rewanż, widzowie, więc wpadajcie też do Michała, możecie sobie tam zobaczyć, do chłopaków również. Jest również Ciastko i jest D M G.
Tam?
Siema.
I tak właśnie wyszło, że składy są takie, bo kości były rzucone, ale to na Michała odcinku musicie sobie zobaczyć. Tutaj jest tylko rewanżyk, zostawcie łapkę w górę, miłe komentarze oczywiście tylko, bo ja czytam tylko miłe, tych chujowych nie czytam. <laughs> I już tutaj jest do... Ale jest, będzie reset czy nie?
No będzie, no.
Tak,
No
Będzie,
będzie,
nie
No nie no.
Będzie, będzie.
dawaj.
no, gdzie?
Dawaj, resetuj, bo ja muszę ich rozpierdolić.
Bo ja, bo ja jeszcze gadam tutaj <laughs> biadolę,
Tu jest
Dawaj,
a
dog i chuj, się
go.
tu trzeba...
pogubił chłopak na swoim odcinku.
<laughs> No.
No i zaczynamy, no i
A nie
No i
zaczynamy.
resetujesz?
Zaczynamy. Ej,
panowie, na
Miał być
Ja
panowie!
reset!
nie, resetujemy,
spokojnie, na
Nie,
Reset
resetujemy.
spokojnie.
nie, nie,
Nie, nie, nie,
mówiłeś.
nie, nie, nie,
na
Resetujemy.
nie,
spokojnie, nie, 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 nie.
Bo ja siano wywaliłem w błoto.
nie.
Ta, ja też, ja też.
Trudno, trudno.
Spokojnie, ej, oni, oni jeszcze są na respie, coś tam łażą.
Ja wyjść z respa nie umiem.
Wallhack, wallhack.
Po lewo, po lewo będzie. Idą do ciebie, Pevorus, idą do ciebie i jeden do Dygasa.
Kogo?
Peworime, Peworime,
Nice,
Z
Peworime.
nice.
aimbotem już na starcie.
No tak jak Rysiek w poprzednim odcinku.
Dobrze, w końcu coś, w końcu coś.
Ja mam kurwa zrobić biedny Michał z Poznania.
Znowu faworyzacja.
I, idzie do ciebie, idzie do ciebie. Dobrze, Wazon.
Ty z zajmotem?
Tak.
No,
A, a ja z Wolem,
<laughs>
Oni...
dobrze.
ale dałem ci siedem koła.
Dwa boty i wall.
Dwa i bucha.
Do...
No, a, a poprzednio na
Dwa i
Zajebiście.
rozgrzewce mieliśmy trzy aimboty w jednej.
W końcu coś.
Spokojnie, na spokojnie, panowie, na
Na spokojnie?
No spokojnie, ja
spokojnie.
Dobra.
wiem, ja wiem.
Ciągle na spokojnie.
Na spokojnie.
Wallhacka chyba ma jakaś kurwa.
Jeden, ej, dwóch jest,
Ej!
Gdzie?
Na środku.
dwóch jest pod A, jeden ma niewidzialność.
O kurde.
Szybko są na środku, dobra.
Ja jeszcze nie jestem rozeznany z mapą dobrze.
Jeden, jeden ma niewidzialność.
Tak?
Tak.
O, jeden wallhacka, nie? Chyba.
<laughs>
Jeden ma walla, ma walla, dzidzia, ma walla.
No to niby wiesz.
Ty, ty, kurwa, ten niewidka i wall,
Ty, ty.
No i w
Dobrze, tam już się nie, już się nie...
niewidka i wall.
końcu wyrównana runda, tak?
Dobra,
No
Wiedziałem,
restart, restart.
tak.
wiedziałem, że jeden ma niewidzialność.
Restart.
To jest niesamowite. No restart, restart,
W końcu wyrównana runda.
A, teraz mi nic nie rzuca, dobra,
restart, panowie, bo to tak nie może być.
Zrób
okej.
Chodźcie, bo nie gracie teamplaya.
restarta.
Znaczy gracie beze mnie.
No i w końcu gramy trzy na trzy ten widzowie, więc fajnie się gra, naprawdę. Polecam, tak jak mówię.
Na bicie jeden był, obity lekko.
Michała sobie zobaczcie. Wola ma chyba.
No mam.
No mam.
I chuj.
Ty, ty, są pod, pod B, pod B.
Dobrze.
Kos, no, no, Pevor, Pevor ma niewidkę.
Jeden obity, jeden obity, ale za trzynaście H P tylko.
Mało, stary.
Mało, no, mało.
Kogo ty strzelasz?
Gdzieś, gdzieś tu łazi. No u mnie są.
O, ja myślałem, że Pevor ma niewidkę X D.
No ma.
Kurwa, gracze lobity za czternaście.
Chodź, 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 idziesz?
Nie no.
No i pięknie, kurwa, tam był
sto
Ja.
Podlasia wina.
siedem, sto siedem, pół
Ale tam po prostu
Bo trzeba było, słuchaj,
H P
chłop na...
jak jest niewidka, to musisz tego drugiego wykluczyć
A bo my jesteśmy po C
A miałem, a
szybko.
T.
miałem sto osiem, wiesz?
Ja pierdolę, ale lipę dostałem.
Na drugiego wykluczyć le, leszczucha i wiesz.
Dobra, na spokojnie, na spokojnie teraz.
Chłop mi wjebał kosę, myślałem, że ma niewidę.
Spokojnie.
Kurwa.
Aha.
Dobrze.
Speed hack, speed hack, speed hack.
Dwóch, trzech, dwóch mid, dwóch mid było.
On drugi raz ma speedhacka znowu.
No i dobrze, dobrze.
Dobra, ich na łeb robię spokojnie.
Cię was,
O kurwa.
B idzie czy A?
kurwa, Bóg opuścił.
B idą czy A?
Nie wiem. B na B ich nie ma. Dobra, wypierdalaj.
A Dygas, Dygas czterdzieści tylko dostał.
Idę, idę do ciebie, Dygas.
No ale po co?
W dupie jestem, ja na nich chuja nie ugram.
O kurde, to też może przyjść.
Nie wiem, czy on nie ma niewidki czasem, nie?
Nie, trzech nam idzie było, biegło, biegło sobie, wiesz?
Jest, jest mid, jest mid, nie wiem. Wyciągnął mnie.
Hmm.
Nie wiem, co może mieć.
On gówno.
Kurwa.
Coś ma, coś ma ten dog takiego, że... <laughs>
Pieta jakiegoś ma.
A, jest orane, jest orane.
Robiłem go trochę.
Kurwa.
Dobrze.
Nie
Ej.
A to znowu się strzelałem?
mieliśmy szans.
No Dygas Hajma, no.
No tylko fajnie.
No miałem ajma, miałem ajma.
To nie miał szans, nie miał szans. Panowie, mam pieniążki jak coś.
O, znowu jest fajnie.
No bo jest fajnie.
Wiesz?
Fajnie jest, jak jest fajnie, tak w ogóle.
O, aimbota ma.
No i
A dlaczego od
Dobrze, w
pięknie, i
razu aimbota?
końcu, w końcu coś mamy,
wykluczony.
Dlaczego od razu aimbota?
kurwa.
W końcu dało.
Wykluczony Megazord pierdolony.
No nie dałeś mi w łeb, dałeś mi w klatę.
A ja nic.
Nie pierdol, że kurwa skillowo to
Ja piąta runda nic.
Było prosto w głowę, stary.
zrobiłeś. Tak, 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 tak.
Right in the head.
No, no, pewnie.
Kurde, no co za dzieciak!
Dominacja genetyczna, no co?
Znowu
Wjeżdżaj tam
Teraz, teraz było
prosiutka.
defiel.
Jak mnie...
right in the balls było.
Jak mnie irytuje ten aimbot, nie?
<laughs>
To jest takie...
Ja mam pierwszy raz od dwóch łap aimbota.
Dygas...
Tu.
Oj, jak Dygas takie rozkminy chce, to ja pójdę po żarcie chyba, wiecie.
Masz go tam?
Nie, nie, nie.
Dygas, Dygas, Dygas na spokojnie.
Może na niewidce jest.
Dygas to da radę.
<laughs> Nie, no co ty gadasz?
Ja mam zero fragów, człowieku, nic nie mogę zrobić.
Dygas, chowaj, mamona się przyda.
Ale Rysiu też ma zero, jak Rysiu ma zero, to ja też mam zero, to jest taki dog.
<laughs>
Chowaj, chowaj, Dygas, no na spokojnie, bo to nie ma co.
Chowaj, chowaj, no.
Dygas, jesteś takim kotem, nie? Tam.
No serio to chowa?
Nie, on będzie depował na sam koniec, kurwa.
A to ja tu stoję na sam koniec już.
Ta, ta, stój na balkonie, no.
Ja, ja się chcę wysadzić.
Mądrze, Dygas, to mi się podoba.
To prawda, no, w sumie co?
To jest kurwa!
Haha, no i padło, dobrze.
Aha. To trzy kile powinno mi zaliczyć.
To oni myślą, że co, że nie da się chować na supermocach?
<laughs> Masz, Pevor. Masz, a nie.
Kurde, no
Nie trzeba, nie
To, to, ma, to
serio?
trzeba, nie trzeba.
natural ma.
Dzięki, dzięki, dobra.
Nic nie trzeba.
Gdzie, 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 gdzie?
No kurwa, on znowu coś
Dobrze, dobrze.
Kurwa, jest jebana na bocie.
ma!
Ahaha.
On miał dwa razy speedhack, a i dwa razy aimbota.
No to, to premiuję tutaj kurwa
Nie, speedhacka
Ej,
dzieciaczka, no.
miałem raz.
jest tam, jest tam, bo mi się coś zaświeciło.
Dobrze, Rysiu tam ich zrucha na olhaku.
On ma niewidkę, on ma niewidkę, mówię wam, niewidka na Bitmana.
Haka miałem raz, tylko że tu respy są fajne.
Nie... Ej, jest tu, jest tu obok nas!
Dobrze, krótko z nimi jedziesz, ciastko.
My tak samo szybko wychodzimy na mida, tak
Szmata!
Dobrze.
jak ten.
Dobrze, ciastek.
Krótko.
Jezus, jak mnie irytuje ta niewidka!
Zajeb mu, zajeb.
Dostał, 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 dostał.
Ej, co jest ty?
Jezu, Rysiu!
Rysiu, kurwa.
Rysiu,
Co miałeś?
Kurwa!
retardzie armora trzeba było kupić.
Ale miałem chyba.
Dygas, co miałeś?
Nieskończoność ammo.
O kurde. Ej, dobra, na spokojnie, panowie, na spokojnie.
Masz natural, na spokojnie.
Spokojnie.
No dobra, na spokojnie.
To za dzieciak, ty.
Chcesz Pevor broń?
No ja mam, ja mam, ja mam.
Masz, masz, masz M K.
A, no dobra. Daj.
Mit coś się dzieje, mit coś się dzieje i
A, nie wziąłem.
No ta.
ktoś jest celowany na midzie. Jeden leci B, jeden A.
Ten już, kurwa.
Jeden B, jeden
Ej.
Chuj cię to boli, kto jest sterowany, stary.
A, jeden
Nie podawaj info.
jeden B, jeden A.
Niewidkę ma chyba.
Nie, nie ma niewidki.
Pevor dostał, Pevor po skaucie.
Nie ma niewidki.
Na midzie.
Ktoś tu ma niewidkę, właśnie chciałem powiedzieć.
Na midzie, na midzie.
Pevora z daleka kasuje.
Niewidka na B jest, niewidka jest na B.
Nie, Jezu, ten chłop, ten...
No ty rakusie!
Gdzie Reton?
Słyszysz Reton,
No on ma niewidkę.
Ale tam był na midzie.
słyszałeś Reton.
Nie miał niewidki, Rysiu.
Nie miał?
Słyszysz cały czas ciastko, na plecach go masz.
Nie miał, nie miał. A on miał jakąś re...
Jest.
No, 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 strzelaj!
Strzelaj w niego!
Rysiu jakąś redukcję.
Czemu mu podpowiada? Przecież on by w życiu ją słyszał.
No bo kurwa, no uszu nie ma, zawróć się, no. Tak, trafiłeś go!
Wa- masz go, masz go!
Na spokojnie, Dyga, zostaw, zostaw.
Mi się zaraz kulki skończą, pięknie.
Nie.
No ale tu jeszcze drugi był pies, no kur...
Ale ty serio go kurwa nie słyszałeś?
Nie słyszał, no oczywiście, że nie
<laughs>
Ja pierdolę, ty naprawdę sobie ciężko, chłopie.
słyszał.
Daj broni.
Masz, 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 macie, macie, macie.
Dałem, dałem mu.
Dobra, gitara. Ja ma...
Ej, Rysiek, wiesz, że możesz ustawić tak dźwięk, że na prawą załóż słuchawkę, jak gorzej słyszysz, to możesz dźwięk podbić se, a na lewą mniej.
Pojebana, stary.
Wtedy będziesz słyszał wszystko ogólnie.
Ja mam lipę ogólnie, ale...
Follow the bomb, panowie, follow the bomb.
Jak mu, gra, jak mu Graczol powie, to co to za różnica dla niego?
Tak.
Wiecie, wiecie, gdzie się ten?
To będzie gdzieś pod B raczej.
Nie, nic nie wiemy.
No, pod B, pod B.
Dobra.
Tutaj, tutaj, patrzę, zakładę.
Znaczy tak.
Tak.
Flesza dostałem.
Też.
Gówno widzę.
Aha, nie wiem skąd, gdzieś z rogu, kurwa.
Pevor wyszedł z drzwi. Gdzie wchodziliśmy?
Ej, Michał ma, nie wiem, chuj H P, ale
No.
Pevor obity.
trzysta siedemdziesiąt dziewięć, trzysta siedemdziesiąt dziewięć Michałowi wziąłem, nie?
Pevor obity jak coś.
Ja pierdolę, farta miał.
Kurwa hit.
Na B S już, minus trzysta pięćdziesiąt.
trzysta siedemdziesiąt dziewięć mu wziąłem jak coś, no tam się musisz...
Nie.
Nie pierdol, że on defuje.
Bij go, kurwa!
<laughs>
<laughs>
No kurwa, no nie mogłem go trafić, nie wiedziałem, że ta bomba jest bliżej.
Dobrze, dzieciak.
Michał ma problem, zapamiętałem gdzie paka.
Dobrze. Dobra, H P o.
A, na spokojnie, na
Na spokojnie, no na
No
spokojnie.
Na
spokojnie, na
spokojnie,
spokojnie.
spokojnie, na
okej, okej.
Ta, środ, dwóch środek, jeden na B zasuwa.
spokojnie, panu.
Dwóch środek, jeden na B.
Ten znowu premiowany.
Ani razu, kurwa, nie miałem wola w tej grze.
No i dobrze, nie należy.
O, strzelaj se, kurwa, Maćku.
Na środku i na B, na B, na B jest jeden, na B.
A gdzie na środku są?
O.
B, B wyciągnięty.
Do ciebie wazon idzie, do ciebie wazon idzie jeden. Jeden na środku, nice. I na środku był, jest, stoi.
Ta?
Celowany w środek, celowany w środek.
D M G
Ta?
O, więcej, więcej premiujcie, kurwa, Maćka.
to jest D M G, to jest D M G. Dobrze.
Nobów jebanych.
Fajnie tam.
Więcej, kurwa,
Ja mam
<laughs>
premiujcie.
chłopie H P za fraga, kurwa powrót do respa.
To nie jest tak, że na poprzedniej mapie Pevor był lepszy od nich, tylko dostawał lepsze supermoce, kurwa.
Nieskończone ammo, chuj to komu potrzebne.
No musi czasem być chujowo, żeby było dobrze też.
A Pevor zaraz tam heada z digla dostaje, nie?
Ale fajnie mamy staty, trzy sześć dziewięć.
Tylko niech, tylko niech wyjdzie.
Aha, aimbot, raczej aimbot.
To! Nie! No tak, aimbot, no.
Przy wallhack.
Kto tam tak napierdala?
Grzesiu, patrz. Patrzysz na mnie?
No.
A, świetnie.
Gdzieś?
No.
Tak.
Ej, na, na weź gdzieś. Dobrze leży.
Jest, dwóch, dwóch na B S-ie, dwóch na B S-ie. Kurde, bo za szybko wyszedłem.
Wiedziałem plecy, plecy, plecy! D M G.
Jeden ma nieskończone ammo chyba.
On jest w szoku, Pevor, on wali na oślep, kurwa.
<laughs> On myśli, nie, dobrze, Pevor ma niewidkę, to...
To miał, jak się zabijał.
Głupi, kurwa, D M G.
A on nie
Co on robi?
No debil, kurwa, weź lubka ustań przy
Pevor ma niewidkę.
A on
komputerze.
Czemu ty, kurwa,
nie miał... Ja myślę, że on jest niewidzialny, kurwa.
Ta, ta.
No, to kurwa nieźle.
<laughs>
<laughs> Dobra, panowie, panowie, na spokojnie.
Panowie, na spokojnie, na spokojnie.
Dwóch idzie B, dwóch idzie B, jeden mid.
No kurwa, oni cały czas wola mają w każdej rundzie.
Na A, na A zasuwa.
Jeden, sorry, nie, dwóch B.
Dobrze.
Gracz aimbot, gracz aimbot.
Nie, trafił dobrze.
Rysiu ma dużo H P, chuj ma H
Nie,
Dobra, Pevor, spływaj
P.
znowu ja powiedziałem, że aimbot, kurwa.
tam, kurwa, z tego.
pięćset H P miał Rysiu.
Kurwa!
A skąd wiesz, ile miałem H P?
Ajbot, ajbot, no co za gnida!
Czemu sprzedajesz?
Właśnie, już Pevor sprzedaje, już się poddaje.
Chłopy z W H płacą, że mamy aimbota.
Ja. D M G znowu czterysta ponad H P miał, <laughs> dzieciak.
<laughs> Tak znowu, pierwszy raz w
Niesamowite, masz go.
Danke.
życiu.
Mbappé?
Człowiek na niewidzialności pewnie.
Pevor dojechał, siedemdziesiąt dwa mniej.
Dobra, to reszta będzie pod B, jak tutaj gracz był.
Pewnie ta.
Aha, niewidzialność ma jeden pies.
Niewidkę ma ta.
Nie no kurwa!
Dobrze, dobrze, dobrze.
Dobrze.
Ciastko jedzie z nimi, kurwa, no.
Ciastko chyba też na niewidce leci.
On ma minus tysiąc, chłopie.
Ja mam mało H P, uważaj.
Nie, minus dziewięćdziesiąt tylko mi dałeś.
Uważajcie, bo to może by też być niewidka.
Po dziewięćdziesiąt musiałem ci dać.
Nie, dziewięćdziesiąt dałeś.
Po co ja shiftuję,
No to redukcję musiał mieć.
Ej, ciastko ma niewidkę pewnie też.
człowieku?
Chciałem powiedzieć na łeb ich zrób, ale przypomniałem mi się, kto został.
sto procent, bo nic nie mówi. sto procent.
Ciasko to gułak zaraz będzie miał.
On nic nie mówi, on <laughs> nic nie mówi, ma niewidkę.
Plantuj to gówno!
Nie plantuj, pierdol ich.
Plantuję na.
Kurwa, wylatuje od razu. Pevor jest wszędzie, kurwa,
Dobrze.
Za późno na planta, kurwa,
wszędzie.
Zarobiliście, Peworus.
człowieku. Za późno, nie możesz tak plantować. Za późno było.
Kurwa.
Michał coach.
<laughs>
No ale kurwa, no.
<laughs>
Ja, jak ja solo zostałem, a
Ale ciasto nic, zero.
Nic, nic.
Ej, panowie, na
gówno miałem totalne.
Na spokojnie, dobrze.
spokojnie, na spokojnie. Biegną A, dwóch biegnie A, dwóch
O, ten znowu.
Murzyn cały czas ma ten.
środek. Dwóch środek. Jeden biegnie A, jeden B. Teraz środek,
Może to jeszcze.
Nie da się grać, kurwa, z tymi ludźmi.
środek, środek. Jeden A podbiega już, uważaj.
Spokojnie, ja go mam, ja go mam.
Ten znowu ma tysiąc H P.
Masz, masz.
Ale o czym ty mówisz? Mam powrót na spawna, kurwa, se zobacz. To, że jesteś leszczem, to nie moja wina.
Aha.
Muszę na coś narzekać, tak?
Blackus od minus osiemdziesiąt.
Gdzie Graczol?
B, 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 B.
Dobra.
Kampi, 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 kampi.
Dwóch na, dwóch na było. Dwóch na było.
Dobra.
Uważajcie, bo on tu na spokojnie idzie. Tutaj jest za tą ścianą.
Kurwa, trzech, kurwa, mać!
<laughs> Tutaj za tą ścianą.
Ale ty, ale my nie mieliśmy nic dobrego, kurwa.
Mamy gówno z tym trochę, no.
No.
Resią.
Świetnie, kurwa. Mam trzeci raz pod rząd trzy skoki, kurwa, dodatkowe.
No, no poskacz tam na kutasie.
<laughs> O,
Kurwa, mać. Graczu Limebot.
<laughs>
Polska, Krzysiu, na Polska, Polska.
Uważaj, Rysiu.
No, to Peworek wychylony.
Kurwa, mać, mówię ci, uważaj, Rysiu, a ty kurwa. Stoisz, walisz konia, kurwa.
Pakę mam, pakę mam, guys.
Dobra.
I have bomb, I have bomb here.
Spokojnie.
Dobra, ten mecz jest przegrany, kurwa. Oni nic nie mówią, zero info, kurwa. Idą na pałę, kurwa, nie myślą w ogóle.
No pierdol ich, Michał,
Ja muszę chodzić za nimi, żeby iść w jedno
No ale
pierdol.
miejsce.
przecież my nie mamy, a ty.
Tylko najlepsze jest to, że oni jak zaczęli chodzić, kurwa, to chodzili w dwójkę, a teraz chodzą osobno, to za kim mam iść, kurwa?
No, bo jest zgrzyt w
No
Weźcie mi tych
związku.
bo ale oni w każdej rundzie i tak mają wola, kurwa, stary.
retonów, kurwa, dwóch flipa i flapa, kurwa.
Flip i flap.
Dlate, właśnie dla tego momentu chciałem, żeby Graczol był wielki.
Braci kasyno, kurwa.
Ta, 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 ta.
Zgrzyt w związku jest.
To są, kurwa, retony jebane, no nie przejdę.
Ale jaki jest sens, jak oni w każdej rundzie mają wola?
Jest! Ej, nie!
A tu mi se wciągnij, debilu, no.
Nie! Ja sobie tłumik <laughs> ściągałem, stary, idzie od tyłu.
Wyciągnij te kurwa tłumika.
Nie wierzę! Nie wierzę! Nie
Ile H P?
Dobrze.
wierzę! Ale
Easy peasy.
Brak obrażeń w głowę, nie?
tu tłumik
Tak.
No, wszystko w łeb siadło.
wyciągałem, ty do głusie na fajce byłem, stary.
Rzuć coś, jak ktoś ma.
Na spokojnie, panowie,
Dobra, na
Masz.
na
spokojnie, na spokojnie.
Na spokojnie, no to gitara, jak na spokojnie, to na
spokojnie, na spokojnie, normalnie.
Jedna niewidka, kurwa, jedna niewidka jest, jedna niewidka jest.
spokojnie.
Lecą A, lecą A.
Haha, no ale co ta, napierdalają, tra, ta, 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 biegną sobie już tam.
Together, kurwa. Niewidka i wallhack.
O, no, no, jaka niewidka, człowieku.
Stoisz, kurwa, na respę wallhacka, to cię widzę.
Kurde, sorry, już.
Pierdolcie ich, chodźcie, zmieniamy tego.
Kurwa, już tnie!
<laughs> Już nie.
Pomóż.
Jeden ma, jeden ma powrót na spawna.
Kurwa!
<laughs>
Mać!
Dogonił, dogonił. <laughs>
Kurwa, co by gonić? Nie powinieneś gonić tego ogólnie. Nie wiem, ile Pevorowi dałem. Nic chyba.
A ja kewa nie kupiłem ogólnie.
Kto?
<laughs> Tam dwie kule i bym dead już był.
Dobra, po, po gierce.
Ty! Tutaj jest chyba niewidka, czy coś
Dobrze.
Kurwa, co on miał?
Nie, nie, on gówno
kurwa jest.
Gówno miałem,
ma.
Niewidka ci została i...
pasuje to jak coś tam.
Chuj wie.
Dobra, Rysiu pięćdziesiąt H P.
I brak paki.
Na A był.
Trafił. Ło.
Ja go zatrzymałem, chłopie, on co on może.
No jest, za smokiem to był sobie, jest.
Pevor strachu, wow.
No jest, jest. Stoimy, on musi przebić.
Kurwa, trafił mnie, gni, gnidule, ty, trafił, trafił.
Trafił, trafił cię, no trafił cię.
Spoko, zaraz ammo nie będzie miał.
O, dzieciak z drugiej strony odszedł, no wiedziałem.
Dobrze.
Kurwa, zależy, że premiuje na dzieciaka coś?
No cały czas.
Premiuję ogólnie na nich, przecież Natural kurwa co każdą
Przecież ja,
A kogo to serwer?
rundę małola.
przecież ja przez pięć rundy miałem nieskończoność ammo albo skok, co wy pierdolicie?
Co ty pierdolisz tam
Ja miałem
Jo.
oszuście z Białegostoku?
cztery razy wola.
Nie, ty, typy zapomniały, co się działo w poprzednim meczu.
<laughs>
<laughs> To prawda.
Tak, tak, tak.
Ej, panowie, macie, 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 tu, proszę, proszę.
Dobra, chodź tu, tu. O, o dziękuję, dziękuję.
Aha, znowu mają.
Chodźcie, chodźcie.
Na spokojnie, na spokojnie.
Dzięki, szefie, dzięki.
Dwóch wejdą, wejdą.
No, wallhack, wallhack.
Wallhacka ma, wallhacka.
Wejdą, we trzech, we trzech.
Ale wjeżdżamy, wjeżdżamy w niego, wjeżdżamy w niego i tyle.
Ten wallhack to wiesz co. No oczywiście, że wjeżdżamy, co on może, dobra, o.
Po głowie ten dostał już?
Do prawej, do prawej, do prawej.
Trzymaj się tam, Rysiu.
Kurwa, jebana za płotem.
Rysiu!
Nie mam. Kurwa, jeszcze, jeszcze jeden. Dwóch wam zabijam się.
Ten jak bieg nieskończoną ammo, kurwa.
No!
Dzięki za kałacha.
<laughs> Nie mogę, nie mogę.
Kurwa, uspem, uspem leszczyku.
Jak on wleciał, kurwa, tutaj, co za dog.
O, no spokojnie.
Chcecie, chcecie bronię? Chodź, Pevor.
Nie, nie trzeba.
Ja chcę, ja chcę, o. O, gitarka.
Na B pobiegł jeden.
Uh. Dobra, panowie, teraz trzeba się skupić, bo...
Jeden jest na B, reszta pewnie A. O.
Kurwa jebana pierdolę, pięćdziesiąt dwa mniej murzynek.
Mam go.
Jeszcze jeden tam musi być. Tak, jeszcze jeden. Jeden B, jeden A.
Mid jest, mid jest, mid, D M G mid.
A ciastko gdzie?
Nie wiem.
Tutaj.
Aha, góra kurwa był, ja pierdolę.
<laughs> To jest kino, nie?
O za pies.
Hit, co?
<laughs> To jest hit.
Zrotował, zrotował jak coś.
D M G był, był na midzie, nie?
Plantuj, plantuj, on jest na A. Na A jest na A.
A, dobrze.
Nie wiem, co ma. Dobrze, Peworu.
Ja pierdolę.
Nie pierdolaj no.
Nie.
Ja miałem jakieś latanie, kurwa.
Grawitka.
Ja też, ja też grafitkę miałem.
Ajajaj.
No nie mam nic, kurwa, wszyscy.
Na spokojnie, czy nie na spokojnie?
Nie, nie, skupili, skupili.
Nie, teraz, teraz spoceniec.
Dobra.
Chyba, chyba, chyba raszuję, chyba biegł.
Dwóch nam idzie jest. Jeden przy bramie, drugi jest przy drugiej bramie, ale są do idzie przy znaku i drugi jest na, na trzeciej jest na B.
Dobrze, dobrze, fajnie, że mówisz. Wiem, gdzie nie iść teraz.
A. Dobra.
Sytuacja się rozwiązała.
Aha, Pevor jak zwykle, kurwa, dwadzieścia H P ma. Plantuję. Jednak nie.
Kurwa!
Ale sprzed na chuj sprzedajesz.
Ty nie żyjesz, nie gadasz! No nie wierzę.
No nie żyjesz, nie gadasz,
Dobra.
Ale, zaplant- ale nie zaplantowałeś, stary.
chamie.
A skąd wiesz?
Bo wiem.
Kurwa! Przez respa biegnie na B.
Jednak na. <laughs> E, ten pies może być tam w sumie. A on niewidkę ma, dobra. Zapomniałem.
Nida jebana.
Słuchaj, Natural, jak go porobisz na niewidce, to jesteś szefem.
Porobię go, porobię go.
A to chuj, daj pieniądze, to może porobi.
<laughs> Jak skacze.
Ja pierdolę.
<laughs> Się obili.
Nie!
Czemu kosę?
Ile ci dałem? czterdzieści dwa.
czterdzieści.
Kurwa. Co za dog.
W końcu, w końcu gierki pod nas.
Plantuję, ale jednak nie.
A, spod nas, chuja jest nie pod nas.
Ale stary, jeszcze miałem powa. pięć sekund widziałem, co ty robisz, stary, więc powiedziałem, że jednak nie.
Czas, siedem sekund.
Ale co jednak nie?
<laughs>
Dwóch nam idzie, jeden mi leci B.
Ja pierdolę, ten dzieciak. Dobrze,
No.
No, dzieciak
dobrze.
Dobra, Rysiu, Rysiu ma info i gówno.
zazwyczaj dojazd, kurwa.
Chodź ze mną, Murzyn, jak do siebie po prostu wchodzimy.
No, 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 jak do siebie, jak do siebie.
Dobra, nie ma zjebusa.
Nie ma, nie ma zjebusa.
Ja tu rzucam smoka.
Ja tam dużo jeszcze mało, nie?
Dobra.
Nie wiem.
Na plecy będzie zachodził. Albo ma niewidkę, ty, może mieć coś.
No może mieć, nie może mieć.
Wola albo niewidkę ma.
Granatka rzucam.
Kurwa, no nie da się z dwa masy, trzydzieści pięć mniej Pevor.
A to... Ej, ma niewidkę, ma niewidkę!
No kurwa, on ma tysiąc życia znowu.
Hahaha, dobrze.
No co ty gadasz?
Zajebiucha.
Redukcję mam tylko.
Ale raz dałeś mu kosę przecież.
Nie no, nie daję teraz nic.
No w plecy, no.
No nic, nic, kurwa.
Na spokojnie, panowie, na
Dobra, ja eko gram, kurwa.
Na spokojnie, dobra, jak na spokojnie.
spokojnie. Jeden na B, jeden na A, jeden na respie.
<laughs>
Na spokojnie.
Na B pobieg, na B pobieg.
Okej, okej, okej.
Kurwa!
Jak zapierdala, mam pakę, dawaj tutaj, mam pakę.
pięć H P! pięć H P D M G!
A za...
Aha! Kurwa.
Paka na B, A jest.
Dobrze, dobrze.
Murzy na B, kurwa.
Kurwa, Pevor znowu! Redukcję ma, redukcję ma, albo nie wiem.
pięć H P ostatni.
dwa H P Pevor ma.
Natural, wejdź pierwszy.
dziewięćdziesiąt osiem mu dałem.
Wejdę, wejdę pierwszy, no.
On kampi, on kampi, poczekaj, poczekaj.
Gdzie, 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 gdzie?
Pomyśl, pomyśl.
No on kampi tam przy pace, centralnie
A.
Pomyśl, pomyśl.
na pace siedzi.
Pomyśl.
O.
Nie, chciałem najdam dać. O!
No nie!
Aj, kurwa.
<laughs> Zajebiście, kot.
Dałem jednak!
Mało doświadczony gracz jest.
Ej, Pevor, ty miałeś redukcję, czy po prostu tak ze
Masz ładnie.
Wallhacka miałem.
skany tak mało?
Wallhacka miałem.
Mi się nie chce grać już, kurwa, jak ja patrzę, co mi daje, nie?
No, mi też, kurwa, autobany hopa mam cały czas.
Tak szczerze mówiąc, nie chce mi się po prostu.
No spokojnie. Znaczy
A już mit jest.
Trzech mit, trzech mit, trzech mit jest!
nie no. <laughs> Co jest?
Kurwy leżą.
Dobra, fart.
Co on ma? Wola? Czy co?
Kurwy leżą.
Nie wiem co mają.
Hmm?
Gówno mają, po prostu Michał wyszedł na heady, no.
Gówno mają, ale... No.
Kurwa! Szmacie czterdzieści
Dobrze.
Murzynek robi.
osiem mniej na B. Nie wiem, czy ma pakę, chyba ma.
Co ma? Co ma?
Nie wiem, kurwa, gówno raczej jakieś, raczej jakieś gówno.
Patrz, jak mrówki. Patrz jak mrówki lecą, ba, ba, ba. <laughs>
Ej, a czy oni nie pilnowali paki?
No pilnowali, ale już nie pilnują. Jezus Maria.
Kurde! Myśla...
Nie słyszałeś?
Słyszałem,
Dwóch.
To miałeś natural gówno, nie?
słyszałem. Ja miałem nic, ja miałem kasę na start.
Ja mam za fraga.
Pierdolę, syf rzuca. Pevor, kurwa, przekręcił maszynę losującą, kurwa.
Przekręcił, przekręcił, ale też mam się to spokojnie, ciustek.
Szkoda, że Pevor nie ma.
No, a nic nie ma.
Kurde, tak można przejść tędy?
Tak.
O, Pevor już jest na B.
Można, można, chodźcie.
Idzie od pleców chyba.
Może być, no.
Na, na pewno.
Na speedhacku.
Rzucam tego, spokojnie, ja mam...
No i
No.
Jest, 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 jest tutaj, jest!
speedhaczek, speedhaczek. Wybieg, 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 dawaj go, dawaj go, dawaj go, dawaj go, no!
<laughs> Ja pierdolę!
Co jest? Czemu on żyje cały czas?
<laughs> Nie wiem. On się kurwa spalił człowieku raz.
No ta.
Dawaj, chaba.
Kurwa jebana!
Wiedziałem, wiedziałem, wiedziałem.
Z dżungli.
Dawaj, chama.
Ale tam nie wiem co drzwi, nie wiem czy da się otwierać. Mówię, kurwa, próbować czy nie?
Da się, da się.
Da się.
O.
Kurwa, no nie, pierdolę, nie chce mi się grać,
Nie,
Nie, bez kitu,
naprawdę, nie chce mi się grać.
nie da się.
kurwa, to samo.
No, dwadzieścia...
Kurwa, ja nic normalnego nie miałem. A i tak mam najwięcej fragów w drużynie, kurwa, retardusów jebanych.
dwadzieścia H P za...
Ale ja gówno też dostaję cały czas.
Ajma, mam, no długo dojechał.
Idź po, idź po, idź po, idź po.
Długo dojechał na Ajma, Ajma.
Po prostu dobrze strzelam.
Więc raczej losa,
Kurwa.
Dobrze, Wazon.
chyba że go wyjebiecie. Plantuj pakę chociaż na kasę, bo ja pieniędzy nie mam, no bo nie plantujecie, kurwa.
Bo się nie da.
Jak się nie da?
No
<laughs>
O!
kurwa!
O!
Kurwa!
Niewitka, kurwa.
Nie wierzę, że Wazon go porobi, jak on
Um.
Ja do, ja do Rycha strzelam, a on mówi, że niewidkę mam.
Ajma miał.
Nie no, nie no, kurwa, to już już mi kąsnęło z
<laughs>
Ja nie miałem majmy, ja dwadzieścia H P za
tyłu.
Dobra, skończę, trzeba to skończyć,
fraga.
No.
kurwa. To tu naprawdę jest na kółkach, kurwa.
<laughs> Ale tam ja bez,
Trzeba skoczyć.
Nie no, autobany to.
ja miałem kasę na start, a D M G tam takiego heada wyrwał, jak dzieciuch pierdolony.
Przecież to jest leszcze.
Kurwa, no ja mam grawitację, ty.
Sie-, siedemnaście koła godzin w C S a.
Kurwa jebana za speedhacku znowu, kurwa.
No premiuję cały czas ich.
Co? Ja mam redukcję, nie speedhacka, co ty pierdolisz?
No to jak ty tak dojechałeś szybko, kurwa?
No, no ci mówiłem na początku rundy, że tutaj na midzie się od razu widzimy, jak wyjdziesz.
No ale, no widzimy, ale ty już byłeś dojechany, to nie było, że widzimy się.
No bo skampi na respie może stałeś długo. Ja od razu teka kupiłem plus W. No jest. Dawaj,
Jezus, jak ja to lubię, jak
Nie
wjeżdżamy w niego.
nic.
da się, kurwa, nic zrobić z tymi.
Jak na A? Za plecach jest!
Dobra, chuj w niego.
Aha. No tak, chuj we mnie.
No i pięknie.
Jak ja to lubię, jak Rysiu płacze, to jest...
Auto B H, auto B H, auto B H.
Łatwiutko, co? Natural, łatwiutko.
Nie, albo, albo się nie odzywa, albo płacze, nie?
Taki leszczyk.
Rysie, kurwa, dzieciu.
Jeszcze skrzynię dostali dzieciaki.
No dobra, widzowie, to by było na tyle. No udało nam się wygrać. Wbijajcie oczywiście na kanał do Michała, odcinek.
Pevor ci wygrał, coś pierdolisz.
I to było na tyle. Panowie, pożegnajcie się.
Nara.
Cześć, cześć.
Elo.
Trzymajcie się.
Elo.
Nara.